Odcinku na moim kanale. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę pod tym odcinkiem. I co, kręcimy? Jest, mamy trzy mapy. Ale by było blisko. To co, sklepik. Dzisiaj były darmowe klejnoty, także jak ktoś to gra, to niech codziennie zagląda do sklepu. Mam nowego bohatera. Dobra, i dzisiaj będzie terytorium i ekspedycja. Już mam odblokowany klan. Mamy level 15. Wczoraj wbiłem. Polecam gierkę Art of War, czyli to teraz co ja gram. Fajna jest. Nie jest taka zła. O kurde. Uciekać. Dalej uciekać szybko. Porobieni już są. B. Przyszła kreska na madeska. Kurde, jacy oni są ciężcy, to ja normalnie nie rozumiem, nie? Kurde, przestańcie strzelać, łucznicy. Oni mi odbierają wszystko. Mniej przyjdzie niż wyszło. No, fajne to jest, serio, te strzelanki są fajne.
Już mam maksymalne te dwa. Także jest git. Zobaczcie, to kosztuje. Trzeba zbić armii 30, żeby mieć chociaż to jedno gówno. Ja pierdzie. Ja poradziłem sobie. I teraz robimy wielki napad. Zobaczcie, jak trudno na to napaść. Naprawdę. Dosyć, że odbiją ci trochę wojska, to nawet jeszcze... Ale mogę powiedzieć coś wam? To są jakby takie trochę łomy. Bo jak ja bym miał to jak oni by to nie mieli przejęte... O Jezu. Jak oni by mieli to przejęte i by puścili tu... Jakbym ja to miał przejęte i by puścili tu armię na mnie i znaczy tu by puścili armię i to by miały wtedy mniej. I ja bym tu ładnie zagrał wtedy. To jest fajne, bo można się przemieszczać i bić terytorium wroga. I patrzcie teraz. Idą normalnie setki tego. Jest, mamy to, słuchajcie widzowie, osiągnęliśmy to. Mamy to, ale jak nam podbiją... Nie, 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 no nie, no kurde, ale dobra. Widzowie, trzeba im dać armii. Najwięcej armii trzeba im dać.
Mogą mi tu przejąć w każdej chwili. Strzała za strzałą, widzowie, strzała za strzałą. Nie wiem, czy mają jakieś szanse. Trzeba najwięcej zainwestować właśnie w to. Będziemy mi odejmować teraz. Kurde, szkoda armii, ale dobra. Słuchajcie. Czas, żeby zaatakować. Też tak myślicie? Ładuję w to wszystko. Stuwa, ja pierdzielę. I już wygraliśmy. Mamy... Nie, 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 12 już przeszłem, 12 przeszłem. Teraz 16. Szybko ulepszamy. Już napadają. I będzie odbierać teraz żołnierzy, to jest właśnie fajne tym. Mogą se iść, tak gówno zrobią. Nie wiem, ale po co oni tracą wojsko? Naprawdę, oni po gówno se wojsko tracą. Naprawdę. Naprawdę. Ja mówię na serio, oni tracą se wojsko. No, podwyższamy na maksymalny.
Jak zaatakują, czy tam coś. Gówno zdziałają, tak powiem. O. To teraz patrzcie. Gówno zdziałają i gówno zrobią. A może to se zająć na chwilę. Nie wiem, po co na chwilę oni to zajmują, ale dobra. Nie wiem, po co oni na chwilę zajmują moje działki. Ale dobra, niech się zajmują, jak chcą. Może to se zająć, mnie to nie obchodzi nic. Tylko nie wiem, po co to zajmujecie. I wszystko na nich, słuchajcie, widzowie moi drodzy. Już są otoczeni, nie mają nic do zdziałania. No. I szybka giera. A odbiorę jeszcze sobie hajsa. Jezu, czemu ja wziąłem 13. misję? I czajcie, że ja wczoraj grałem na 10. misji, nie? Miałem przesłon i chciałem, już mama powiedziała, odkładaj, odłóż telefon, jak wygrasz tą misję. I czajcie, że ja zamiast 13, że sobie już mieć 14 na drugi dzień, nie? To ja se 10 jeszcze raz wbijałem. Jest taki łomem. Ja najpierw se ulepszę, słuchajcie. Ja se poulepszam wszystko, będę miał maksymalny, będzie git. Będzie 50, to tu dam trochę, tu dam trochę i będzie git.